W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o stanie niewypłacalności, o przesłankach niewypłacalności, ale mówiliśmy o jednym konkretnym warunku, mianowicie o utracie zdolności do wykonywania swoich wymagalnych zobowiązań pieniężnych. Na tej przesłance się skupiliśmy, natomiast dzisiaj przesłanka druga, zresztą tak też oznaczona numerem 2 w przepisie, która odnosi się trochę do innej kategorii niż właśnie to nazwijmy operowanie, czy brak możliwości operowania wolnymi środkami pieniężnymi.
Mhm. Tak, bo ta pierwsza przesłanka, można by ją nazwać przesłanką uniwersalną. Ona dotyczy wszystkich podmiotów gospodarczych, niezależnie od tego, jaka to jest forma prowadzenia tej działalności, czyli czy to są jednoosobowe działalności gospodarcze, czy też to są osoby prawne, albo też takie jednostki organizacyjne, którym ustawa przydaje atrybuty osoby prawnej. Natomiast dzisiaj porozmawiamy o drugiej przesłance, która dotyczy tylko i wyłącznie właśnie tych osób prawnych albo tych specyficznych jednostek organizacyjnych. I to jest taka przesłanka, która jest związana z przewagą zobowiązań nad majątkiem. Ale przede wszystkim dlaczego w ten sposób? Dlatego, że jeśli chodzi o osobę fizyczną, która prowadzi działalność gospodarczą, to ona odpowiada całym swoim majątkiem, niezależnie od tego, czy to jest majątek związany z prowadzoną działalnością gospodarczą, czy to jest też jej majątek prywatny. Natomiast w przypadku osób prawnych sytuacja jest taka, że te osoby odpowiadają, czyli nie osoby fizyczne, tylko osoba prawna odpowiada tym majątkiem, który ta osoba ma. Zresztą można powiedzieć, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, to chociażby ta nazwa wskazuje na to, że ta ograniczona odpowiedzialność polega na tym, że my zasadniczo nie sięgniemy do majątku osób fizycznych, które są udziałowcami.
Tak.
W związku z tym dlatego ta druga przesłanka mówi o tym, że długi przekraczają wartość majątku, dlatego że to jest niepożądana sytuacja, kiedy to ten podmiot nie posiada takiego majątku, żeby spłacić wszystkie swoje zobowiązania.
Czyli pierwsza kwestia to jest przewyżka zobowiązań nad majątkiem, ale drugi jeszcze istotny warunek, który musi być spełniony, to aby ten stan utrzymywał się dłużej niż 24 miesiące.
Tak, to jest istotna zmiana w stosunku do przepisów, które obowiązywały do 2016 roku, gdzie wystarczał wejście w ten moment, w którym doszło do przewyżki i już zobowiązań nad majątkiem i już zachodziła przesłanka upadłościowa.
Prawda?
Natomiast zdecydowano się na to, żeby ten okres przedłużyć, dlatego że chociażby młode podmioty gospodarcze, które dopiero właśnie zaczynają funkcjonować, bardzo często się zdarza, że żeby zacząć prowadzić działalność gospodarczą, no po prostu zwyczajnie muszą zaciągnąć jakieś zobowiązania typu kredytowego, co na wstępie by powodowało, że one natychmiast z chwilą, kiedy zaciągnęły to zobowiązanie, weszłyby w przesłankę upadłościową właśnie z artykułu 11 ust. 2. Dlatego zdecydowano się na przedłużenie tego okresu i ten czas tej przewyżki dopiero wtedy jest uznawany za zaistnienie przesłanki upadłościowej, jeżeli utrzymuje się dłużej niż 24 miesiące.
Myślę, że istotna jest kwestia, żebyśmy chwilę też porozmawiali o tym, co to jest ten majątek, prawda? Ponieważ musimy go w sposób prawidłowy umieć ocenić, ponieważ tak jak to ustawodawca postanowił, jednak nie wszystkie składniki, nie wszystkie elementy aktywów możemy traktować jako majątek, prawda?
Mhm. Tak.
Tutaj kolejne przepisy to dosyć konkretnie regulują.
Mhm. Tak.
Mhm.
Znaczy generalnie jest tak, że żeby ustalić, czy zachodzi przesłanka przewyżki zobowiązań nad majątkiem, musimy dokonać porównania dwóch wielkości. Wielkości zobowiązań, o których zaraz będziemy mówili, bo to też nie są wszystkie zobowiązania, oraz wielkości majątku. Więc teraz nawiązując do tego, o czym powiedziałeś, majątek.
Mhm.
To ma być posiadany przez nas majątek, ale nasz majątek, czyli na przykład nie mogą to być takie składniki majątkowe, które by nie weszły do masy upadłości, <laughs> gdybyśmy ogłosili upadłość.
Tak.
Teraz co by nie weszło do masy upadłości? Na pewno by nie weszły przedmioty, które najmujemy, dzierżawimy, bo one nie są nasze, tylko my mamy prawo do korzystania z nich na podstawie umowy najmu dzierżawy. Tak samo na przykład nie są nasze pojazdy leasingowane.
Tak.
One też, prawo do korzystania z nich przysługuje nam na podstawie umowy leasingu, czyli one nie są naszym majątkiem w sensie takim ścisłym prawa własności. Czyli nas tu interesuje majątek, który jest naszą własnością, a nie my z niego korzystamy na podstawie innych tytułów niż własność. Czyli własność, użytkowanie wieczyste, tego typu tytuły prawne.
Czyli kwestię majątku mamy wyjaśnioną, wiemy już, o czym mówimy, kiedy o majątku mówimy.
Wiemy też, jaki okres minimalny możemy w takim stanie przewyżki zobowiązań tak przetrwać i jeszcze nie jest źle.
Przetrwać.
Natomiast jest jeszcze kwestia tych zobowiązań, prawda? Czyli które bierzemy do tego naszego porównania, a których nie możemy wziąć. Mhm.
Więc tutaj też bardzo szczegółowo te kwestie zostały rozróżnione, dlatego że znowuż ustawodawca zauważył, że te typy zobowiązań z punktu widzenia oceny tego, na ile dany podmiot spełnia przesłankę tą drugą upadłościową, a na ile nie, są bardzo istotne, dlatego że chociażby wyłączył z tych zobowiązań, które należy włożyć w tą ogólną pulę zobowiązań do porównania, czy mamy już przewyżkę, czy też nie, wyłączył zobowiązania przyszłe i pod warunkiem zawieszającym. Czyli jakbyśmy patrzyli sobie na bilans, to najczęściej to, co byśmy mieli na rezerwach na zobowiązania, taka jest pozycja w bilansie, rezerwy na zobowiązania, czyli to są zobowiązania, które dopiero będą, więc my w tej chwili ich nie wliczamy, dlatego że my nie wiemy, czy to zobowiązanie powstanie, albo nie wiemy, czy warunek, od którego ono zależy, się ziści. W związku z tym nie możemy już w tej chwili ustalać tego jako jakiś realny, realny dług. Nie bierze się też pod uwagę takich zobowiązań, które wynikają, to są zobowiązania względem z tytułu pożyczek i innych tego typu czynności, względem udziałowców i akcjonariuszy. Tylko tutaj jedna uwaga, to jest dość skomplikowany temat, dlatego że ustawodawca tutaj odwołuje się do odpowiednich przepisów prawa upadłościowego, które określają tą kategorię zobowiązań. I są to zobowiązania, które gdyby została ogłoszona upadłość, one by zostały umieszczone, jeśli chodzi o kolejność zaspokajania tych długów, w tak zwanej kategorii czwartej na liście, w planie podziału funduszy masy upadłości. I tutaj podobnie jak w przypadku tej przesłanki płynnościowej, o której mówiliśmy poprzednio, tutaj też zostało ustanowione domniemanie i to jest domniemanie wynikające z treści bilansu.
No właśnie.
I to wygląda tak, że jak mamy pozycję aktywa i pasywa w bilansie, to oczywistym jest, że pasywa i aktywa są sobie równe, więc to, jakie porównania robimy, to robimy porównanie aktywów z wielkością pozycji zobowiązania w tej części pasywa bilansu. Nawiązując do tego, o czym mówiłam wcześniej, mamy pozycję rezerwy na zobowiązania w bilansie. To są te właśnie zobowiązania przyszłe warunkowe. W związku z tym my nie bierzemy tej pozycji rezerwy na zobowiązania do tej ogólnej puli zobowiązań, Tą wyłączamy. Wyłączamy jeszcze jedną kategorię, zobowiązania do jednostek powiązanych. Dlatego, że te jednostki powiązane to są najczęściej, no to właśnie one są, to są podmioty, które są powiązane z nami w ten sposób, że posiadamy w nich akcje, udziały. W związku z tym mamy dość szczególny związek z tymi podmiotami. W związku z tym tutaj też ustawodawca zdecydował na to, że ze względu na to powiązanie wyłączamy tą kategorię. I w tym momencie zaczynamy robić znowu to porównanie, czyli wartość aktywów porównujemy z wielkością tych zobowiązań wprost wskazanych w tym przepisie.
Mhm. Domniemanie, czyli kto będzie musiał udowodnić, że jest inaczej?
No to będzie musiał udowodnić ten, kto jest zainteresowany, czyli dłużnik. Czyli jeżeli mamy na przykład wniosek wierzyciela, który przyjdzie do sądu posługiwać się bilansem, to w tym momencie dłużnik musi powiedzieć tak, no dobrze, wprawdzie w tym bilansie wychodzi na to, że moje zobowiązania są wyższe niż stan aktywów, ale w tych aktywach ze względu na amortyzację nie ma wysokowartościowej nieruchomości, która gdybym dzisiaj chciał ją sprzedać, to bym uzyskał bardzo duże środki.
Prawda?
Ale to musi, to co powiedziałeś, to musi udowodnić dłużnik.
Tak.
On musi powiedzieć tak, w bilansie tego nie widać, ale mój majątek tak naprawdę jest wyższy niż ta wielkość zobowiązań.
Dokładnie. Chyba warto zwrócić szczególną uwagę na to, że ustęp 2, artykuł 11, który teraz omawiamy, mówi o istnieniu zobowiązań pieniężnych przewyższających wartość majątku, ale nie mówi nic ani o wymagalności tych zobowiązań, ani o ich wykonywaniu. Czyli to jest zupełnie nieistotne, czy my wykonujemy zobowiązania i czy są wymagalne, tylko sam fakt zobowiązań jako przewyżki nad majątkiem już jest wystarczający, są już wystarczające do tego, żeby stwierdzić niewypłacalność, prawda? To jest bardzo ważne.
To jest bardzo ważne, dlatego że <clears throat> trzeba zwrócić uwagę na to, że my mamy dwie przesłanki upadłościowe i to nie są przesłanki, które zachodzą łącznie.
Mhm.
Czyli jedną przesłanką jest ta przesłanka płynnościowa, czyli nie wykonujemy zobowiązań, a drugą przesłanką, tak, wymagalnych, a drugą przesłanką jest ten stan przewagi zobowiązań, po prostu zobowiązań nad majątkiem, niezależnie od tego, czy są wymagalne, czy są niewymagalne, czy też my je regulujemy lub też nie.
Wymagalnych. Tak. Sam fakt.
Po prostu to jest czyste porównanie tych zobowiązań z zastrzeżeniem oczywiście tego, o czym ja mówiłam wcześniej, że niektórych zobowiązań się po prostu do tej puli zobowiązań nie wlicza, ale jest to czyste porównanie stanu zobowiązań ze stanem naszego majątku.
Dokładnie. No wyobraźmy sobie sytuację, że jakiś wierzyciel może złożyć wniosek o upadłość przedsiębiorcy, ponieważ wie, że
Mhm. Tak, ma dostęp do repozytorium składanych przez nas sprawozdań rachunkowych.
tak, sprawozdań, dokładnie, i wynika z tych sprawozdań, że mamy kredyty, mamy rzeczywiście jakieś inne zobowiązania i generalnie jest ich znacznie, znacznie więcej, ale nawet nie chodzi o to, czy jest znacznie więcej, tylko jest ich więcej niż majątku. Przecież wyobraźmy sobie, że są podmioty, są spółki, które no w ogóle nie mają żadnego majątku. Tak naprawdę majątkiem jest osoba, która ma jakiś pomysł albo ma własną pracę, którą wkłada w tą firmę.
Tak.
Jednocześnie gdzieś jakieś zobowiązania oczywiście istnieją i jakiś wierzyciel w obawie przed rzeczywiście no, możliwością odzyskania swoich pieniędzy, pomimo że na bieżąco nawet są regulowane, składa wniosek o naszą upadłość.
Mhm.
I wtedy
Tak, dlatego, że długo. Mhm.
musimy się bronić, prawda? Z jednej strony jest oczywiste, tak, oczywiście, że się utrzymuje powyżej 24 miesięcy, czyli z jednej strony przesłanka niewypłacalności jest, ponieważ można łatwo udowodnić.
Tak, długo ten stan się utrzymuje. Mhm. Tak. Tak.
Proszę bardzo, ta firma ma, nie wiem, milion długu, ale majątku ma powiedzmy 3000, bo tylko dwa biurka i jeszcze jakiś jeden czy już dosyć wyeksploatowany komputer.
Mhm.
Już jest przesłanka upadłościowa, prawda?
Tak.
No jak taki przedsiębiorca może się obronić przed takim wnioskiem o ogłoszenie upadłości?
Mhm. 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 A to jest częsty przypadek podmiotów gospodarczych, których działalność polega przede wszystkim na świadczeniu usług.
Dokładnie.
Bo tam, gdzie <clears throat> to jest działalność polegająca na jakiejś produkcji, handlu, to najczęściej mamy maszyny, zapasy, towary, nieruchomości.
Nieruchomości.
Natomiast tam, gdzie mamy wyłącznie usługi, to głównym składnikiem takiego majątku potrafią być należności, względnie czasem jakieś aktywa w postaci udziałów w jednostkach powiązanych i to wszystko.
Nawet know-how czasami nie ma, nie ma żadnych wartości niematerialnych ani prawnych.
Mhm. Tak. I teraz rzeczywiście może się zdarzyć taka sytuacja, że tego typu podmiot, tak patrząc na bilanse, to będzie spełniał przesłankę z ustępu 2 artykułu 11. I wierzyciel składa wniosek, bo to, co powiedziałam, ma dostęp do tych sprawozdań rachunkowych.
Tak.
I teraz to dłużnik, na nim spoczywa obowiązek tego, żeby on udowodnił, że mimo tego stanu, który tutaj zaistniał, to on ma taki potencjał gospodarczy, że nie ma zagrożenia tego, że on w niedługim czasie zaprzestanie, utraci zdolność do wykonywania zobowiązań.
Mhm. Tak.
Czyli co z tego, że że jego sytuacja rzeczywiście jest taka, że zachodzi formalnie ta przewyżka zobowiązań nad majątkiem, skoro on jest w stanie regulować na bieżąco zobowiązania. Tylko ja tu zwrócę uwagę na jedną kwestię, taką mianowicie, że ten przepis mówi, że sąd może oddalić taki wniosek. To co to znaczy? Że to nie dłużnik decyduje o tym, czy on złoży wniosek, bo zachodzi już przesłanka upadłościowa, tylko sąd może zdecydować, oceniając jego, właśnie to, o czym mówię, ten potencjał gospodarczy, to, na czym polega ta działalność, historię jego aktywów, historię wyników finansowych.
Tak. Mhm. Tak, tak.
Czyli że ten stan wprawdzie utrzymywał się przewyżki tych zobowiązań przez dłużej niż 24 miesiące, ale patrząc na historię wyników tej spółki, na przykład, że tendencja jest wzrostowa, no to widać z tego, że potencjał w prowadzeniu tego typu działalności i tak wskazuje na to, że on będzie regulował te zobowiązania, czyli nie ma ryzyka tego, że on nagle zaprzestanie regulacji zobowiązań. Ale jeszcze raz zwrócę uwagę na to, to sąd decyduje, to sąd może oddalić wniosek, a nie, że dłużnik powie tak, a nie, moje wyniki są coraz lepsze, w związku z tym w stosunku do mnie nie zachodzi przesłanka przewyżki zobowiązań nad majątkiem, w związku z tym ja nie składam wniosku.
Tak.
Nie, to sąd decyduje o tym.
No i właśnie, wyobraźmy sobie jakąś konkretną sytuację, wracając do tego pierwszego przykładu. Rzeczywiście jest to ktoś, kto wykonuje usługi, ma zobowiązania, dlatego że ma zaciągnięte chociażby jakieś kredyty, prawda?
Tak.
Czy ma niezrealizowane jeszcze płatności z jakichś tam faktur, ale nie są jeszcze wymagalne, ale w ogóle generalnie on trwa w takim stanie powyżej 24 miesięcy i nie wiem, coś się wydarza, na przykład jakieś kwestie zdrowotne. Już taki właśnie no, przedsiębiorca widzi, że rzeczywiście no, może w najbliższym czasie coś tutaj się zasadniczo pogorszyć, prawda? Z jego możliwością wykonywania tej usługi, prawda? Zwłaszcza wtedy, kiedy ta usługa jest wykonywana osobiście.
Osobiście. Mhm.
I rzeczywiście wtedy warto się zastanowić, tak, tak.
Tak, albo strajk nagle, tak, pracowników.
I warto się wtedy zastanowić i sprawdzić, czy rzeczywiście te przesłanki z tego ustępu drugiego nie są spełnione, bo jeżeli nie dopilnujemy tego terminu, a rzeczywiście nasza sytuacja się pogorszy, za chwilę pojawi się ta przesłanka płynnościowa również, prawda, bo nie będziemy w stanie realizować swoich wymagalnych zobowiązań, która nie jest potrzebna, ale może się pojawić jako konsekwencja i wtedy rzeczywiście gdzieś ta odpowiedzialność osobista za długi może się pojawić.
Mhm.
Pamiętajmy, że cały czas mówimy tutaj o osobach prawnych, ale odpowiedzialność zarządu przecież istnieje, jeżeli się w odpowiednim czasie nie złoży wniosku o upadłość.
Tak.
Czyli pilnowanie tej przesłanki z tego ustępu drugiego, rzeczywiście tej przewyżki zobowiązań nad majątkiem i trwania tego stanu powyżej 24 miesięcy może być naprawdę istotna, bo póki jest dobrze, to jest dobrze, ale jak coś się wydarzy, to możemy rzeczywiście jakieś konsekwencje z tego powodu ponosić.
Mhm. Mhm. Jeszcze dodam jedną kwestię a propos tego domniemania z bilansu. To trzeba pamiętać o tym, że zasady dotyczące księgowania i tego, jak są sporządzane bilanse, one są takie, że bardzo często te bilanse nie odzwierciedlają w pełni stanu aktywów i stanu zobowiązań.
Mhm.
Dzieje się tak z dwóch przyczyn. Po pierwsze to, o czym ja już mówiłam wcześniej, może się zdarzyć, że mamy jakiś składnik wysokocenny, majątkowy, który zgodnie z przepisami podatkowymi ulega amortyzacji, w związku z tym on zostanie wykreślony z ewidencji środków trwałych, w związku z tym, mówiąc kolokwialnie, wyleci z bilansu, ale on dalej funkcjonuje, nadaje się do wykorzystywania i ma wartość majątkową, tylko z punktu widzenia podatkowego on już został odpisany.
Tak. Tak.
I w drugą stronę to też działa. Bardzo często się zdarza, że w bilansie umieszczane są aktywa w postaci należności i one są umieszczane w wartości nominalnej. Natomiast ze względu na to, że na przykład nasi dłużnicy z kolei sami mają kłopoty płynnościowe, w związku z tym tak naprawdę ta wartość należności to nie jest ta wartość nominalna, tylko to jest wartość
Może być i zero.
może być zerowa, także co z tego, że w bilansie będziemy mieć wielkie należności, które faktycznie będą warte połowę tego, a może tylko 30% tej wartości nominalnej. W związku z tym to domniemanie z zapisów bilansowych, właśnie ono jest tylko domniemaniem, czyli można je obalić w dwie strony. Bardzo często się zdarza, i to znowu z mojej praktyki, bardzo często się zdarza, że w bilansie tej przewyżki nie ma, natomiast faktycznie ona była, dlatego że właśnie chociażby ten składnik aktywów, jakim są należności, on absolutnie nie odpowiadał wartości rynkowej i faktycznej ściągalności tych należności, które w tym bilansie figurowały. W związku z tym, jak się porównywało faktyczny majątek do zobowiązań, to się okazało, że tego majątku praktycznie nie ma, mimo że w bilansie on istniał.
Dokładnie. No więc tak, no to jest rzeczywiście taki dosyć trudny i złożony Trudny i złożony przepis dotyczący tego stanu niewypłacalności, w którym musimy wiele wątków brać pod uwagę i rzeczywiście umieć dobrze przeanalizować swoją własną sytuację, ale no po to o tym mówimy, żeby cały czas wracając do jakby głównego wątku naszego cyklu. Jak jest dobrze, to jest dobrze. Jak sobie radzimy, to sobie radzimy. Nawet jeżeli mamy gdzieś jakieś przerwy, gdzieś w płynności, albo rzeczywiście gdzieś jakiś się kryzys pojawia, przejściowy, prędzej czy później jakoś się odbudujemy, znowu ten biznes się kręci, to wszystko jest dobrze. Ale jeżeli rzeczywiście będzie źle, jeżeli to się pogłębi, jeżeli te konsekwencje nieudanego biznesu rozciągną się już jednak na ten stan, nazwijmy permanentny, czy wręcz już nienaprawialny, to wtedy niereagowanie w odpowiednim czasie i w odpowiedni sposób będzie nam już mocno szkodziło i może się skończyć konsekwencjami, o których już wstępnie mówiliśmy, czyli tej odpowiedzialności, czy to cywilnej, odszkodowawczej, karnej, stygmatyzacyjnej, tak, czyli cały czas chodzi o to, żeby wiedzieć, żeby w odpowiednim momencie zareagować.
Mhm. Tak, ale tu poruszyłeś mimochodem jedną ważną kwestię, taką mianowicie, że ogłoszenie upadłości to jest sytuacja, można powiedzieć, krańcowa w znaczeniu takim, że my już spełniamy te przesłanki upadłościowe. Natomiast przepisy przewidują całą masę rozwiązań, które służą temu, żeby zapobiegać tej upadłości, więc lepiej zapobiegać niż leczyć.
Tak,
W związku z tym o tym też będziemy mówić, czyli po prostu o postępowaniu restrukturyzacyjnym jako środku przeciwdziałania postępowaniu upadłościowemu.
dokładnie.
I to, o czym powiedziałeś, że jak już jest bardzo źle, to może się nawet okazać, że będzie już za późno nawet na postępowanie restrukturyzacyjne.
Czyli wiedza tutaj chroni i pomaga i warto ją mieć. O tym mówimy, o tym będziemy mówić. No i zapraszamy na kolejne odcinki naszego cyklu.